Przejdę teraz do y, omówienia, y, również w skrócie, jak wy-, wygląda komórka, bo na tym opiera się w ogóle tematyka częstotliwości, bo zobaczcie sobie, jak wrócimy jeszcze do tematu układu trawiennego. Zobaczcie, cały system trawienny tworzy tkanka łączna. Oczywiście przeróżnego rodzaju komórki tkanki łącznej, one inaczej wyglądają i one mają w swoim D N A wbudowaną informację, że aha, ja jestem komórką na przykład wyściełającą jamę ustną, a ja jestem komórką, która na przykład tworzy ściany jelit, tak? W każdym bądź razie każda komórka jest złożona z błony komórkowej i z części wewnętrznych komórki, czyli tak zwanych organelli. Najpiękniejszą, że tak powiem, dla mnie organellą to jest, to jest mitochondrium, które tworzy, produkuje dla nas A T P, czyli cząstkę energetyczną. Więc zerknijcie sobie szybciutko na lewą stronę. Ciało składa się z organów, organy składają się oczywiście z tkanek, które składają, które stworzone są przez pojedyncze komórki. Nie zastanawiamy się nad tym, ile mamy komórek, prawda? I czy każda jest dotleniona, czy każda ma w sobie odpowiednią ilość substancji odżywczych, mineralnych, pierwiastków śladowych i czy każda z tych komórek wydala pięknie produkty przemiany materii, prawda? Dzieje się to, że tak powiem, bez naszej wiedzy, bez naszej świadomości. Składniki odżywcze muszą się dostać do komórki, metabolity muszą się wydostać. O, tu jest słowo metabolit, więc to moż-, mo-, możecie sobie przypomnieć o szczepach bakterii, o których mówiłam. One produkują, one trawią, prawda? One, przepraszam, e, jedzą sobie, trawią i również wydalają, ale też produkują metabolity. E, transport zachodzi przeróżnego rodzaju, o, przepraszam, transport zachodzi prze, przez otwory w błonie komórkowej. Zobaczcie sobie po prawej stronie, tutaj mamy taką właśnie taki <laughs> otwór w błonie komórkowej stworzony przez białko. Tutaj jest takie białko i na przykład witaminy e, rozpuszczalne w wodzie będą przechodzić przez właśnie tą część białkową, tak? Natomiast witaminy rozpuszczalne w tłuszczach będą bezpośrednio przechodzić przez błonę tłuszczową, tutaj, która właśnie nazywa się błoną dwuwarstwową, czyli lipidową.
Stero-, czyli transport substancji odżywczych, minerałów, witamin, pierwiastków śladowych, jonów zachodzi i przez błonę komórkową i jest sterowane, jest sterowane właśnie, zapamiętajcie sobie to, przez różnicę napięcia we wnętrzu komórki. Ja bym do, dodała przez różnicę napięcia błony komórkowej, czyli przez przestrzeń między, międzykomórkową, czyli między komórką a środowiskiem komórki. Jest to tak zwany zawór elektromagnetyczny, jak ktokolwiek woli to nazwać. Natomiast musi być ujemne napięcie błony komórkowej, żeby doszło do optymalnej wymiany między komórką a środowiskiem. Właśnie na tym polega również balans sodowo-potasowy, tak? Przenikanie jonów sodu i potasu w dwie strony. Właściwa lub niewłaściwa wielkość tego potencjału jest odpowiedzialna za zdrowy lub chory metabolizm komórkowy, który dotyczy wszystkich problemów w organizmie. Czyli weźmy sobie na to, optymalnym natężeniem i błony komórkowej jest minus siedemdziesiąt, siedemdziesiąt miliwolt, więc przy na przykład środowisku mniej dotlenionym komórki, tak, to napięcie będzie się zmniejszało, w sensie ujemne napięcie będzie się zmniejszało, czyli będzie się podwyższało, czyli będzie na przykład minus pięćdziesiąt miliwolt, tak? Już wtedy błona komórkowa będzie bardziej twarda i będzie słabiej wymieniać się e, substancjami i jonami. Jeśli na przykład, nie wiem, czy tutaj mam ten schemat, który, e, nie, nie mam, na innych wideo będziecie widzieli taką strzałkę, e, wykres z poziomami właśnie napięcia błony komórkowej i jak, przy jakim napięciu komórka się zachowuje. I na przykład przy bodajże minus piętnastu miliwolt, czyli bardzo, bardzo mała różnica jest potencjałów, tak? Będą już stany rakowacenia, mutacji komórek. Naszym zdaniem częstotliwości mikroprądów Healy modulują przemianę materii w komórce. Co to znaczy? Że dzięki mikroprądom, dzięki niskim częstotliwościom jesteśmy w stanie pobudzać, jak ja to tak bardzo często nazywam, nasycać dane komórki odpowiednią tą różnicą napięć, tak? Czyli osiągają one wtedy min, optymalnie minus siedemdziesiąt miliwoltów. I teraz tak, na przykład skąd my mamy wiedzieć, że dany program pomoże nam na przykład w regeneracji trzustki, czy w regeneracji wątroby, czy czego, w czymkolwiek innym. Główny taki lekarz, który jest jakby w Radzie, przekazał naprawdę ogrom informacji Markusowi Schmicke, twórcy Healy, jest doktor Nuno Nina. I on przez wiele, wiele lat robi własne badania nad częstotliwościami i Nuno Nina podzielił, dostosował po prostu przeróżnego rodzaju częstotliwości do konkretnych organów, tkanek, komórek danych organów, systemów i systemu meridianowego. Także dzięki niemu uważam, że ten lekarz, no chyba z, po, z powołania, że tak powiem, naukowiec, powinien um, wypuszczać na światło dzienne więcej artykułów literatury medycznej i uważam, że powinien za to dostać naprawdę nagrodę. Natomiast mało o nim się mówi, mało o nim się wie, ze względu na to, że po prostu mimo próśb ze strony znajomych lekarzy i w ogóle grupy, że tak powiem, na naukowców, lekarzy, no nie ma on jeszcze czasu na to, żeby zająć się takimi sprawami, ponieważ prowadzi własne kliniki. Ma około dwudziestu klinik w Portugalii. Dobrze, przejdźmy zatem do opowiedzenia sobie, co my możemy tutaj uzyskać właśnie przy systemie trawiennym i co możemy dać swojemu systemowi trawiennemu przy pomocy częstotliwości. Żeby, żeby to omówić, od razu pokażę Wam po prostu pierwszą edycję Healy, którym jest Healy Gold. Tak? Healy Gold posiada, e, zaraz jeszcze opowiem, natomiast Healy Gold posiada dwie grupy programowe plus jedną do wyboru. Co to znaczy? Że pierwszą grupą jest właśnie grupa programowa stworzona przez doktora Nuno Ninę, czyli Złoty Cykl. Drugą grupę programową dostajemy po dwóch tygodniach od otrzymania Healy.
Czasami jest to szybciej, czasami jest to później. I trzecią grupę programową po prostu sobie wybieramy z całej, pakie, z całej palety grup programowych. Natomiast zawsze trzeba tutaj wspomnieć o tym, że Healy jest urządzeniem medycznym. I no, niektórzy na przykład się dziwią, no jak to urządzeniem medycznym, jak ja nic na ten temat nic się nie dowiedziałem od lekarza i tak dalej, i tak dalej. No, gdybyśmy wszystko wiedzieli od lekarza, to bylibyśmy po prostu cudownie zdrowi. A ja naprawdę nie miałabym co robić. I teraz tak, Healy jest urządzeniem medycznym przeznaczonym do, i tutaj oficjalnie mogę powiedzieć, przeznaczonym do leczenia. <laughs> Jak to ładnie brzmi. I mam nadzieję, że można tutaj dodać do wyleczenia przewlekłego bólu, bóli kostnych, fibromialgii i migren, jak również do wspomagania leczenia chorób psychicznych, takich jak depresja, lęki, związane z tym zaburzenia snu. Wszystkie inne zastosowania Healy nie są uznane, uznawane przez medycynę konwencjonalną z powodu braku dowodów, patrz, badań klinicznych w rozumieniu medycyny konwencjonalnej. I teraz ym, tylko i wyłącznie, co chciałabym dodać, to to, że jak sobie otworzycie wideo właśnie na temat badań klinicznych, tam ym, wyjaśniam, dlaczego właśnie badania kliniczne mają y, tylko i wyłącznie, że tak powiem, szkiełko oko na, y, na jedną substancję, na jedną częstotliwość i tak dalej, i tak dalej. I tylko i wyłącznie właśnie mamy tutaj na tą grupę programową certyfikat medyczny, czyli ból psychika, czyli na przykład na chroniczny ból, na chroniczny ból w kręgosłupie, na plecach, przy na przykład problemach z dziąsłami, z zębami, tutaj przy bólu wszelakiego rodzaju stawów, czyli na przykład kolan, tak, łokci, ramion i kręgosłupa. I tutaj mamy programy przeciwmigren-, przeciwmigrenie, przy leczeniu depresji i lęków, tak, anxiety, rozdrażnienia i przy bezsenności lub jakichkolwiek problemach ze snem. Okay? Czyli te, ta grupa programowa, te programy, osiem programów, jest na to certyfikat medyczny i one służą do leczenia, czyli niwelowania. Bardzo często słyszę od klientów, że Wraz z używaniem tych programów bóle nawracające stają się po prostu słabsze i nawracają słabiej, jakby rzadziej. Tak? To jest bardzo ważne, dlatego że tutaj nie, nie leczymy też tylko i wyłącznie, przepraszam, ból, natomiast ale docieramy do przyczyny, czyli do każdej po prostu komórki. Tak? Jeszcze ten slajd jest poprzedzający. Chodzi tutaj o certyfikaty, które Healy posiada i spełnia po prostu najważniejsze wymagania po to, żeby być po prostu na rynku. Ok. I teraz przejdźmy do pierwszej grupy programowej w Healy Gold, tak? Czyli ta grupa programowa jest we wszystkich Healy. I powiem tak, na początku jak ktoś sobie kupuje i otrzymuje Healy, to tak jak właśnie doktor Nuno Nina mówi, dwa tygodnie zastosować sobie przeróżnego rodzaju kombinacje tych programów. Ja bardzo często zwracam uwagę na to, że ten, ten pierwszy program jest bardzo ważny, jak nie najważniejszy, bo słuchajcie, bardzo często jest tak, że przez wiele, wiele lat nic nie robimy, prawda? Może czegoś się imamy, jakiegoś tam kuracji krótkoterminowych, krótkotrwałych. Jeśli ktoś na przykład jest niekonsekwentny w swoim działaniu, takie osoby mają, że tak powiem, najbardziej pod górkę, jeśli chodzi o w ogóle wyleczenie czegokolwiek, więc właśnie proszę zwrócić uwagę na, na ten program oczyszczenie komórkowe. Ten program pomaga w uruchomieniu procesów oczyszczających komórki, tak? Natomiast, tak jak doktor Nuno Nina mówi, te programy są subtelne, delikatne, dlatego wybierajmy właśnie tą grupę programową jako pierwszą. Dobrze, jeśli chodzi o inne programy jak pielęgnacja, balans, one fantastycznie wspierają, tak, wyrównują częstotli-, przepraszam, tak, do częstotliwości komórkowe. Natomiast to jest bardzo ciekawy program, ta istota, równowaga emocjonalna. Ktoś mi kiedyś powiedział, że te, te częstotliwości pomagają wrócić do siebie. To mnie zaintrygowało bardzo, bo co to znaczy wrócić do siebie? No według moich jakby, według wiedzy i tego, że tak powiem, praktyki, no to wrócić do siebie, to wrócić tak naprawdę do swojej takiej e, niematerialnej istoty, tak, jaką jest dusza. Więc bardzo ciekawy program i można sobie tutaj potestować.
Jeśli chodzi o energię, super program dający większe, większą ilość produkowanej energii i również zwracam uwagę, żeby sobie pooglądać to wideo właśnie z badań klinicznych, ze względu na to, że tam właśnie pokazuje, jakie badania potwierdziły nam przy użyciu częstotliwości podniesienie energii o nawet pięćset procent. Także bardzo, bardzo fajnie to będzie działać. Relaks. Relaks jest potrzebny każdemu w, w dobie dzisiejszej, więc jak najbardziej. I uwolnienie to jest program, który ja dosyć wykorzystuję ostatnio, nawet jak nie mam żadnych bólów lub jakiś ostatnio naderwany staw, po prostu puszczałam właśnie sobie ten program i przynosił on ulgę, czyli tak jak jest to właśnie opisane, przynosi ulgę od, od bólu. I również właśnie z tym, z tymi programami na przykład można właśnie przeciwbólowe zastosować, jeśli ktoś na przykład ma jakieś bóle lub e, bardzo często jest jeszcze takie, taka informacja, taką się słyszy, że na przykład puszczamy ten program i w jakiejś części ciała zaczynamy odczuwać, po prostu zaczynamy odczuwać tą część, na przykład kiedyś było złamanie, albo kiedyś były, była tam operacja, albo jakiekolwiek jeszcze w przeszłości zadziały się rzeczy właśnie w jakichś różnych miejscach i, i tę, tą część właśnie czujemy przy tym programie. Także jest taka regeneracja. Jeśli chodzi o głęboki cykl, to właśnie to jest najważniejsza informacja, żeby, żeby to sobie zakodować. Zaczynamy wprowadzać się, że tak powiem, <laughs> właśnie w głęboki cykl, czyli w tą grupę programową i przechodzimy zawsze przez pierwsze trzy programy. Pierwsza aplikacja, druga aplikacja, trzecia aplikacja. To już jest know-how firmy, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Natomiast wskazanie jest, żeby użyć na przykład kilka dni pierwszej aplikacji, na przykład codziennie sobie puszczać pierwszą aplikację. Jeśli na przykład będzie jakiś ból w jakiejś części, to kontynuować ten sam program, czyli tą pierwszą aplikację. Jeśli na przykład zniknie ten ból, przejść do drugiej, tak? To może trwać tydzień nawet i dwa tygodnie, jeśli na przykład są jakieś bóle. Oczywiście pamiętajcie, również tą pierwszą aplikację możemy użyć czy wykorzystać właśnie grupę programową przeciwbólową i to uwolnienie od bólu, tak, ze złotego cyklu. I dopiero jak przejdziemy wszystkie te trzy aplikacje, ja pamiętam, jak ja sama dostałam właśnie ten głęboki cykl, zrobiłam sobie pierwszą aplikację jednego dnia, nic nie czułam.
w sensie żadnych bólów. Następnego dnia zrobiłam jeszcze raz tą pierwszą aplikację i już później zrobiłam sobie kolejną drugą aplikację i trzecią, ponieważ nic się nie działo, więc stwierdziłam, że wszystko jest w porządku i już używałam e, tych programów. Muszę powiedzieć, że bardzo ciekawym programem tutaj jest e, oczyszczenie. E, tu po angielsku to, to by było Clean All, czyli e, prawdopodobnie tu nie mieli miejsca, żeby napisać oczyszczenie takie całkowite, natomiast właśnie ten program oczyszczający jest bardzo głęboki, bardzo taki e, mocny, więc warto to zrobić i przede wszystkim teraz wejdźmy w tematykę systemu trawiennego, bo tutaj właśnie ten program, oprócz oczywiście jeszcze innego, ale w, inny, w innej grupie programowej, bardzo polecam przy właśnie przerostach bakteryjnych, czyli na przykład jak ktoś ma jakiś przerost E. coli, przerost Clostridium, czyli jakieś Klebsielli, tak, w jelicie, to właśnie możemy sobie zrobić taką kurację dziesięciodniową z użyciem tego programu i jeszcze innego przeciwbakteryjnego w bioenergetycznym balansie. Jeśli chodzi o trawienie, to ten program trawienie bym używała również, żeby wesprzeć system, system trawienny. No i program, o którym chciałam powiedzieć, że jest bardzo ciekawy, to nerka żeńska, nerka męska. Tutaj nie chodzi o jedną nerkę, tylko po prostu ogólnie o dwie nerki żeńskie i dwie nerki męskie. Nerki, rzadko się czyta o nerkach, prawda? A są one szalenie ważne, tak naprawdę bez nich no, nie jesteśmy w stanie żyć, więc e, warto sobie zrobić kilka, kilkanaście e, tych programów właśnie na nerkę żeńską czy męską. I tutaj y, tylko powiem w skrócie, na czym polegają, że tak powiem, te różnice w pakietach Healy, czyli tak, y, Healy Gold mamy dwie grupy programowe, te, które omówiłam przed chwileczką, właśnie złoty cykl i głęboki cykl, i wybieramy sobie jeden, jedną grupę programową z tych wszystkich programów. Czyli na przykład możemy sobie wybrać ból psychika, to jest jedna grupa programowa, równowaga bioenergetyczna jedynka lub dwójka, tak, bo to są dwie tutaj grupy programowe, na równowagę psychiczną albo na przykład meridiany jeden lub dwójkę. Więc mówię właśnie, że w, w tym pakiecie, tak, Healy Gold, która jest tutaj za tą najniższą kwotę, wybieramy dodatkowo właśnie trzecią z, tych, z tej całej listy, która jest podana.
Się napiję. Natomiast uważam, że najbardziej optymalny pakiet to Healy Holistic Health, bo co tak, tak naprawdę tutaj mamy? I właśnie w układzie trawiennym jest bardzo, bardzo pomocne. I teraz właśnie chcę to omówić.